Chcielibyście Wiewióra, chcielibyście Górala. Napiszcie jeszcze raz, kogo byście chcieli na tym projekcie, bo ja wam mówię, słuchajcie, ja dzisiaj wam mówię, że robię ten projekt i za powiedzmy 2, 3, 4 tygodnie ten projekt już będzie hulał.
Pozdrawiam.
Potrzebuję tylko na niego pieniądze.
Tak WGL Kacper Duszek mnie nadal denerwuje 11 zł.
No kurwa, Dejku, jak to się szanuje. Kacper Duszek mnie nadal denerwuje. A ten Kacper Duszek to jak go spotkam, to kurwa na rakiet nawsadzam. Mega, mega ci dziękuję za 11 zł. Patrzcie, bierzcie przykład z Dejka. Nie siedzi na krzywy ryj. Chcecie projekt? Chcecie projekt? To mogę ustawić cel. Będzie cel zapełniony? Będzie projekt. Najważniejsze jest tylko wynajęcie chaty. Wynajęcie chaty na tydzień to jest koszt 10 tysięcy około. Chociaż myśmy trochę lepszą wzięli, no ale nieważne. 10 koła. Jest projekt, kurwa, 2-3 tygodnie, robimy to. Za 2, 3, max 4 tygodnie, bum, macie pełen skład, macie kurwa już Ferrari jak Ferrari zorganizuje luks. Nie taki, żeby się oglądać i mówić, o kurwa, ale stypa i ja będę sam. Nie, nie, nie. Tam się będzie przewijało w chuj gości. Macie gwarancję, że w chuj gości będzie i wszystko będzie ładnie dograne. Zatrudnimy też Zyroxa i w ogóle. Dobra. Myślę, że o takiego Koksa czy Mahonka to już bardziej ich trzeba będzie zapytać, ale wydaje mi się, że wezmą udział. Spytamy jeszcze kilku innych uczestników z YouTube Shore o udział, ale nie wszystkich. Nie wszystkich ze względu na to, że... Znaczy, ofertę możemy złożyć wszystkim, ale to będzie oferta, nie? <coughs> Pucci. Pucci. Dobry pomysł. Pucciego bym sam zobaczył, bo już stęskniłem się trochę. Rafona. Rafon nie wchodzi w grę ze względu na to, że przygotowuje się do walki na Fame MMA, więc on nie będzie w stanie pić alkoholu. Wiecie, no może się okaże na dniach, że ja też będę walczył na Fame, bo dzisiaj dostałem info, że będę wiedział w ciągu tygodnia. Także jak się okaże, no to wtedy zorganizuję wam ten projekt, ale będę jedyną trzeźwą tam osobą. Może nawet lepiej, że będę trzeźwy, może będę lepiej, ale zorganizuję specjalnie dla was. Tylko no oczywiście potrzebuję na to fundusze, nie? Patrzcie, to ustawię cel, zamiast brak dymów na YouTube, usuwam ten cel, robię 10 tysięcy cel. Byście chcieli Kasjusza. Zobaczymy, co da się zrobić. Xayoo nie sądzę. Xayoo, z tego co wiem, nie współpracuje z nikim i nie będzie się dzielił na pewno ze swoimi zasięgami, także Xayoo odpada. No, z Kasjuszem jak najbardziej mógłbym Kasjusza bym widział w czymś takim. Tym bardziej, że on jest teraz na trybie melanż. No, więc spoko. Ambro. <laughs> No myślę, że ich razem w jednej chacie nie tego. Ambro nie sądzę, żeby chciał brać w czymś takim udział. W jednej rzeczy już brał, ale Ambro to bardziej na sportowo, nie niż na imprezowo. On nie lubi imprezowych klimatów. Meduza sportowo, on nie pije.
Punio, Zony. Nie znam Zonego, więc nie wiem, kim on jest. Słyszałem coś tam, kiedyś raz już mi mówiliście właśnie wy widzowie na Twitchu coś tam. Parys Platynow. Nie sądzę, żeby dała radę go załatwić. Ja wam mówię, kogo da się załatwić, a kogo nie. Nitro czy Tejkwana to raczej ich nie da załatwić. Ich to bardziej dałoby radę może jako gości. Jeśli by chcieli nas odwiedzić jako goście, to raczej tak. Pasza TV. No myślę, że damy radę. Myślę, że z Pasza damy radę. <laughs> Myślę, że do zrobienia. Polaka. Słuchaj, ja bym mógł nawet podpisać, kurwa, papier, że jak mu przypierdolę, to na przykład płacę, nie wiem, 50 tysięcy złotych, tak? I ci powiem, że nie wiem, czy mi ich nie zapłacił, ale to jest niemożliwe, oczywiście. Guzik? No problem jest taki, że musielibyśmy sobie najpierw dać po mordzie. Dla mnie to żaden problem. Jak chce, no to można przemyśleć, nie? Jego obecność. Dobra. Mi się wydaje, że już kilku wypisaliście ludzi. Mi się wydaje, że już kilku ludzi wypisaliście, których bylibyśmy w stanie ogarnąć. No dobra, zobaczę, zrobię wszystko, co w mojej mocy. Będzie też wielu innych gości, znaczy uczestników, którzy nie będą zbyt popularni, ale będą zadymiarzami, nie? Dobra. No ale to dopóki tutaj on nie ruszy, to ja nie ukrywam, że też nie ruszę. Chcecie, to się zrzućcie. Nie chcecie, nie musicie. Ozdoba? Ozdoba jest do załatwienia. Chcielibyście... Napiszcie teraz na czacie. Chcielibyście pozytywnego ozdóbkę, czy nie? Ozdobę można, damy radę załatwić. No kurwa, tak jest. Jest 2 do 1, 2 do 1. Czyli teoretycznie chcielibyście pozytywnego ozdóbkę, no. Chcielibyście pozytywnego ozdóbkę. Ale tak niekoniecznie, tak powoli się kurwa zmienia. No stawię jeszcze raz. Uwaga, ostatni raz stawiam linka na czacie. No to na pewno była najstarsza osoba z uczestników. Dobra.
No tak kurwa wam powiem, że no trochę byście chcieli, ale tak nie do końca, nie? Trochę byście chcieli, ale nie do końca. No dobra. Dobra, to już wiemy na czym stoimy. Dobra, to zrobimy jeszcze jedną ankietę. Czy chcielibyście górala? Słuchajcie, ten projekt jest kurwa robiony dla was. Oczywiście najpierw trzeba mieć fundusze. Macie linka na czacie, żeby zrobić taki projekt. A na razie jest zero funduszy, więc ja wam jebnę zajebisty projekt. Mówię wam, że będą dymy. Będziecie pisać dymy, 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 dymy na czacie. Ale no nie ukrywam, że ja teraz mam ważniejsze wydatki. Na przykład na Dzidziusia. Nie mogę sobie coś takiego pozwolić. Dobra, results. No na razie tak w ten sposób się to projekt prezentuje. No, większość mimo wszystko jest za. Większość mimo wszystko jest za. No dobra. Dobra. No to wiem, jakie macie mniej więcej stanowisko. WG. WG jest zaangażowany w bardzo w Fame MMA, więc jako uczestnika nie macie co liczyć, ale jako gościa, który nas odwiedzi, myślę, że nie będzie takich problemów, że dzwonię, Wojtek, pomóż nam, ludzie cię chcą. Myślę, że Wojtek na pewno jakiś dzień znajdzie i do nas wpadnie. Adam Z. No Adam Z by się przydał, nie? Nie ukrywam, że Adam Z by się bardzo przydał. Słabo się to na razie zapowiada, bo nie widzę żadnych ludzi, którzy by to wsparli, o dziwo. Codziennie miałem jakichś donatorów, ale jest koniec miesiąca, może po prostu... Dobra, idę siku, idę siku. Słuchajcie, według mnie i tak najważniejszą częścią będą goście i to, co będziemy z tymi ludźmi, którzy nas odwiedzą, robić, nie? Oraz atrakcje. Atrakcje, goście, to co najważniejsze rzeczy, a uczestnikami najlepiej, żeby byli ludzie profesjonaliści, ale którzy też potrafią zabawić, nie? I potrafią się dobrze bawić. Czy Marta Linkiewicz? No ciekawe, ciekawe, czy dałoby radę ją zaprosić, nie? Myślę, że jak już ma milion obserwujących, to że na dziś nie, chyba. Że za dobre pieniądze oczywiście. No ale na razie na duży projekt YouTube zebraliśmy 0 zł, więc o dużych pieniądzach to my nie mamy. Bystrzaka. Wiecie co? Myślę, że Bystrzak by się w naszym towarzystwie nie odnalazł i że się nie nadaje, bo my nie robimy Melina House, tylko my jak już byśmy zrobili to Party House, że tak to nazwę, nie? Także słuchajcie, Baobab ten z YouTube Shore. Chcielibyście go?
Chleje, załatwia foki, robi dymy. Także chcielibyście Baobaba? Ale tego z YouTube Shore, nie tego od Magicala. Większość jest na tak. Baobab jest w chuj w porządku. Baobab to jest taki gość, nie? Ja się z nim poznałem, wam powiem, że Baobab jest mega w porządku. Na niego można liczyć i tak dalej. No i robi... Fajne jest to, że właśnie, że robi dymy, nie?